Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam łazanki w sosie grzybowym firmy Podravka w takim lekkim, podręcznym opakowaniu. Niestety wymaga to dosyć dużej ilości wody, więc o ile samo danie jest lekkie, łatwe do przenoszenia, to potrzeba jeszcze wody, dosyć sporo. Tak jak tutaj jest to opisane, około 500-550 ml wody. Ja sobie zrobię na mniejszej ilości, bo też się da tak zrobić. Tutaj mamy całość 140 gramów. Według producenta są tutaj dwie porcje, co według mnie jest nieprawdą. Raczej to jest zdecydowanie jest tu jedna porcja i taka jedna porcja będzie miała 533 kilokalorie, czyli powiedzmy, że porcja w porządku, kaloryczność też jak najbardziej ok. Oczywiście jak dla mnie, dla kogoś może być to za dużo albo za mało. Wiadomo, każdy woli różne rzeczy, różne kaloryczności. Tutaj jest sugerowany czas przygotowania 5 minut, to też jest nieprawda. Nawet jeśli będziemy robić to na gazie, to te 5 minut liczymy dopiero od chwili, kiedy nam się woda zagotuje całkowicie, więc to i tak trwanie przygotowania tego dania znacznie się wydłuży niż wyłącznie te 5 minut, w zależności jaką kuchenkę posiadamy, czy jakieś inne paliwo wykorzystujemy. W moim przypadku akurat na tym paliwie będzie to znacznie dłużej, no ale taka specyfikacja jest tego paliwa. No ale na gazie i tak wyjdzie nam dłużej niż tutaj nam sugerują. No, wszystko fajnie wygląda, zobaczymy jak to smakuje. W sumie łazanki jadłem głównie nie z grzybami, a z kapustą i grzybami. Tu jest w sosie grzybowym. Czy będzie to dobre tamto, czy to, to się przekonamy. Jeśli chodzi o sam skład, mamy tutaj makaron z pszenicy durum 71%, mąka pszenna, tłuszcz palmowy, sól jodowana, odtłuszczone mleko w proszku, suszone grzyby 2,4% i dokładnie jest to borowik oraz pieczarka, skrobia kukurydziana, cukier, ekstrakty drożdżowe, maltodekstryna, śmietana w proszku z mleka, cebula suszona, czosnek suszony, natka pietruszki, aromat, pieprz czarny. Czyli jeśli chodzi o skład, to nie ma konserwantów, nie ma ogólnie dziwnych rzeczy. Zawsze do czegoś tam można się przyczepić, czy do jakiegoś tłuszczu palmowego, czy do większej ilości cukru. Każdy różnie też może na to patrzeć. Powiedzmy, że w miarę jest skład ok. No i skoro trzeba przygotować najpierw wodę, to trzeba ją nastawić.
Jak mówiłem, ja mam tutaj odrobinę mniej, bo na tym paliwie i tak się to zrobi. Nadal powinno być gęste, a na gazie więcej ta woda będzie parować, więc potrzeba nieco więcej wody. Tak jak sugerują 500 ml. Więc no, samo danie lekkie, ale plus woda, jeśli niesiemy, to już jest to dosyć ciężkie. Jest to w tej chwili w takiej postaci. No i wsypujemy całość do wody. No i niestety ja muszę długo czekać. Na gazie będzie to zdecydowanie szybciej, ale i tak nadal dłużej niż producent sugeruje. No ale mam nadzieję, że się wszystko zrobi. No ale najważniejsze oczywiście smak i mam nadzieję, że pod względem smakowym będzie to ok. Tak to wygląda w moim przypadku. Oczywiście robiąc to na gazie byłoby to nieco gęstsze. Ja tu już nie chciałem tyle czekać, jest zimno, 2 stopnie, chciałem szybko zjeść ciepły posiłek. Albo tutaj dodamy po prostu mniej wody, używając paliwa typu Esbit, albo po prostu więcej paliwa i będziemy czekać jeszcze dłużej. Więc jak tam kto chce, w moim przypadku akurat w takiej formie jest to wystarczające. Czyli nie jest to mocno gęste, no ale za to mamy taki powiedzmy jakby więcej sosiku. Na gazie jakbyśmy zrobili to rzeczywiście według instrukcji producenta, na pewno byłoby to zdecydowanie gęstsze. No i byłoby po prostu nie takie jak w tej formie. Ale tak pewnie też będzie smakować. Jak widać, są tutaj kawałeczki grzybka. Tu jakiś też kawałeczek jest, więc jest on tam gdzieniegdzie widoczny. Ale najpierw powiedzmy te makaroniki, czyli łazanki. Dobre, miękkie. Tu się akurat trafiły dwa grzybki naraz. Bardziej jest odczuwalny smak grzybowy od pieczarki niż od borowika. Pewnie jak zwykle pieczarka tańsza, to dali tutaj tego więcej. Borowika pewnie jest tyle co nic. No ale pewnie gdzieniegdzie tam da się to trafić. Sam zapach ogólnie jest też taki grzybowy, lekko tego dania.
No grzyby są widoczne, grzyby są też wyczuwalne w smaku. No taki sosik wyszedł rzadki, ale jest powiedzmy to ok. Taki lekko śmietanowo-grzybowy. Nie ma może bardzo mocno wyrazistego smaku grzybowego, ale czuć, że są tutaj grzyby. Jest też troszeczkę tej pietruszki. Ona też nadaje takiego fajnego smaku. Nie jest może to danie jakieś mdłe czy coś w tym rodzaju, ale ja zdecydowanie wolę takie coś dopieprzyć. Jak ktoś chce mieć jeszcze na ostro, to można dodać jeszcze chili, czyli dochillować. Ale pieprz w sumie wystarczy. Nie musi być to aż na tak pikantno czy coś w tym rodzaju. Trochę smak się polepszy, chociaż nie jest taki zły, jak na taki produkt w takiej formie, jeśli komuś pasuje. Powiedzmy makaron, sos, trochę grzybków, to jest ok. Zawsze można coś tutaj własnego dodać w terenie. Ogólnie nie jest to danie złe. Da się zjeść to ze smakiem. Dobrze, że jest ten mocno wyczuwalny nawet smak, ten grzybowy powiedzmy, bardziej pieczarkowy. No ale zdecydowanie takie łazanki ja wolę w wersji z kapustą i grzybami. No to po prostu mamy praktycznie same makarony, tak jak powiedzmy w niektórych chińskich zupkach. No i sos. Ale dobrze, że chociaż ten grzybowy posmak jest tu jak najbardziej wyczuwalny. Nie jest to może jakieś danie wykwintne czy coś w tym rodzaju, no ale jak komuś takie coś pasuje, to jest ok. Od czasu do czasu też można coś takiego sobie zjeść. Ale zdecydowanie wersja z kapustą i grzybami jest lepsza od wersji takiej, gdzie jest wyłącznie sam sos grzybowy. Bez konserwantów, spora porcja, spora ilość kalorii, ale niestety pochodząca wyłącznie z makaronu. Warzyw tutaj nie ma, no bo akurat taki to jest typ dania, że nie ma. No ale przynajmniej są odrobinę tych grzybków. No i ogólnie smakowo nie jest to złe. Ale tak jak mówię, wolę wersję, żeby tu była kapusta. Dodatkowo. No ale da się w takiej formie też to zjeść. Jak ktoś lubi łazanki, a nie jadł w takiej formie, tylko jadł na przykład z kapustą, to polecam spróbować też w takiej formie. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie.
Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.